Witajcie w kolejnym odcinku cyklu Twoje zdrowie w Twoich rękach. Fakty i porady od lekarza. Dzisiaj opowiem Wam o dolegliwości, którą zna wielu z nas. Mianowicie o opryszczce wargowej, potocznie zwanej zimnym. Opryszczka wargowa to powszechny problem, który występuje szczególnie w okresach osłabionej odporności, w okresach stresujących czy podczas przeziębień. Opryszczka jest wywoływana przez wirus HSV-1, który po zakażeniu już na zawsze pozostaje w naszym organizmie. Uaktywnia się on w momentach, kiedy nasz układ odpornościowy jest osłabiony. Zazwyczaj zaczyna się to od mrowienia, pieczenia, swędzenia w okolicach ust, a w ciągu kilku dni rozwija się w bolesne pęcherzyki. I tutaj wkracza komora normobaryczna. W jaki sposób ona może pomóc? Po pierwsze, dotlenienie komórek. Zwiększone stężenie tlenu w komorze normobarycznej wspiera regenerację tkanek i przyspiesza gojenie się ran. Dzięki temu proces formowania się pęcherzyków jest znacznie skrócony, a cała infekcja również przebiega szybciej. Po drugie, działanie przeciwzapalne. Wodór, który jest obecny w warunkach normobarycznych, działa jak silny antyoksydant. Redukuje stres oksydacyjny, a to w znacznym stopniu wspiera nasz organizm w walce z wirusem i zmniejsza stan zapalny. I po kolejne, wsparcie odporności. Regularne korzystanie z komory normobarycznej poprawia funkcjonowanie całego układu odpornościowego. To zapobiega częstym nawrotom opryszczki. Osobiście na sobie samej zaobserwowałam niezwykły przypadek. Opryszczka, która zwykle rozwija się w bolesne pęcherze, w moim przypadku po sesji w komorze normobarycznej, fakt, że ta sesja była dłuższa niż standardowe 2 godziny, ale po takiej sesji na następny dzień moja opryszczka przekształciła się od razu w strupek. Jest to dowód na to, jak wielki potencjał kryje się w regeneracji organizmu w odpowiednich warunkach. Jeśli walczysz z opryszczką lub chcesz wzmocnić swoją odporność, komora normobaryczna jest tutaj najwłaściwszym rozwiązaniem. Zapraszam Cię do komory normobarycznej w Kłomnicach na tlenoterapię.